Zapomnijcie o wizerunku chłodnej i zawsze opanowanej perfekcyjnej pani domu. Małgorzata Rozenek-Majdan właśnie ujawniła, że w jej żyłach płynie nadmiar emocji, a jedynym człowiekiem, który potrafi zatrzymać tę lawinę, jest Radek Majdan. To nie tylko małżeństwo, to precyzyjny system bezpieczeństwa, który chroni ich przed życiowym poślizgiem w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. W szczerej i niezwykle gorącej rozmowie z Marzeną Rogalską na antenie Radia Złote Przeboje Małgorzata Rozenek-Majdan postanowiła ostatecznie wylać herbatkę na temat swojego życia prywatnego. Gwiazda, która od dekady uchodzi za ikonę polskiej perfekcji, tym razem zrzuciła maskę i pokazała swoją prawdziwą, nieokiełznaną naturę. To, co usłyszeliśmy w tym podcaście, rzuca zupełnie nowe światło na dynamikę najsłynniejszego power couple w kraju, zwłaszcza że we wrześniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku para będzie świętować swoją dziesiątą rocznicę ślubu. Małgorzata przyznała, że jej wizerunek publiczny bywa mylący, ponieważ prywatnie zmaga się z ogromną intensywnością uczuć, których jej własne ciało czasem nie jest w stanie pomdrugeścić. Ja jestem taką osobą, która urodziła się z nadmiarem emocji. Z nadmiarem miłości, z nadmiarem W K R W, z nadmiarem zniecierpliwienia, z nadmiarem energii. Ja mam po prostu więcej emocji, niż ja jestem w stanie w tym swoim małym ciele unieść. Więc ja się cieszę, że mam kogo nimi obdarować, wyznała celebrytka, obnażając przed słuchaczami swoją wybuchową naturę. W tej emocjonalnej nawałnicy to właśnie Radosław Majdan pełni rolę jedynego stabilizatora. Rozenek użyła niezwykle trafnego motoryzacyjnego porównania, nazywając męża swoim systemem antypoślizgowym. Według niej Radek posiada naturalny spokój i empatię, których jej samej czasem brakuje, co pozwala im bezpiecznie wchodzić w życiowe zakręty. Radek jest jedyną osobą, która potrafi mnie uspokoić. On potrafi naprawdę nadać wszystkiemu taki ogromny spokój. To jest tak, że jak jedziesz i czujesz, że tracisz kontrolę, a on jest takim systemem antypoślizgowym, bardzo mi to ułatwia w życiu, mam do niego sto procent zaufanie, podkreśliła z nieskrywanym podziwem. Jako insiderzy polskiego showbiznesu widzimy w tym wyznaniu mistrzowski ruch wizerunkowy, który niesamowicie humanizuje postać perfekcyjnej pani domu. Małgorzata przyznaje, że zazdrości mężowi łatwości, z jaką zjednuje sobie ludzi w sekundę i choć sama sprawnie prowadzi small talk, to właśnie Radzio posiada tę wrodzoną naturalną sympatię i relacyjność, która jest dla niej godna podziwu. W ich domu nie ma jednak miejsca na dyktaturę, ponieważ para wypracowała model drużynowy oparty na sportowej strategii. Jeśli chodzi o rodzinę, jesteśmy partnerami. Wiem, że trudno w to uwierzyć. My dobrze wiemy, że jesteśmy drużyną. Raz ja jestem w ataku, Radzio w obronie, raz to ja jestem w obronie, a on w ataku, raz obydwoje bierzemy przerwę techniczną.
Nie chciałabym być w takiej roli, że to ja jestem główną zarządzającą w domu, wyjaśniła gwiazda, ucinając spekulacje o swojej dominacji w związku. Ta rodzinna drużyna w komplecie ze Stanisławem Tadeuszem oraz małym Henrykiem, który już w czerwcu skończy sześć lat, wydaje się być w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym silniejsza niż kiedykolwiek. Małgorzata podkreśla, że spokój w domu przekłada się na wszystko, co dzieje się na zewnątrz, a Radosław jako tata jest niezwykły i w tej kwestii nigdy nie miała żadnych wątpliwości. To bolesna lekcja dla wszystkich, którzy wieszczyli im szybki koniec, bo dziesięć lat w blasku fleszy to dla większości celebrytów masakra, a dla Majdanów to jedynie rozgrzewka przed kolejną dekadą w ataku i obronie. Wygląda na to, że sekret ich sukcesu tkwi właśnie w tym trzeźwym ludzkim osądzie sytuacji, który Radek wnosi do ich wspólnego gniazdka, chroniąc Małgorzatę przed jej własnym emocjonalnym nadmiarem. Czy waszym zdaniem taki system antypoślizgowy w związku to jedyny sposób na przetrwanie dekady w polskim showbiznesie, czy może to Małgorzata jest tutaj głównym strategiem, który po prostu wie, jak docenić swojego najlepszego zawodnika? Jeśli ta merytoryczna analiza relacji Majdanów prosto z radiowych kuluarów była dla Ciebie interesująca, to koniecznie polub ten film, udostępnij go znajomym i zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić żadnej nowej analizy z życia polskiego showbiznesu, ponieważ u nas dowiesz się o wszystkim jako pierwszy z perspektywy prawdziwego insidera.